Dzisiejszy odcinek jest początkiem takiej miniserii na temat ściągania hybryd. I w, dzi- w dzisiejszym odcinku poruszymy jedną z metod ściągania hybryd i daję Ci do wyboru dzisiaj w pierwszym odcinku trzy metody.
No tak.
I wybierz jedną.
Okej.
Pierwsza to jest frez boski, druga to jest łysy z opaską, czyli nosik z opaską, a trzecią to jest pilnik. Którą z tych trzech metod wybierasz?
Myślę, że możemy zacząć od tej najbardziej popularnej i chyba będzie nią frez. Tak przynajmniej mi się wydaje. Statystyk nie prowadziłam, aczkolwiek chyba jednak frez.
Okej, no i mam do Ciebie takie szczere pytanie.
No dajesz.
Tylko ono będzie trudne, więc cię przygotuj.
No to wcześniej się zadaje, jak się przygotuję, a nie teraz, Paweł.
Czy masz doświadczenie, doświadczenie w ściąganiu hybrydy frezem?
No, mogę spróbować, trochę się stresuję, ale zobaczymy, co z tego będzie. Mam modelkę dzisiaj.
Rozumiem, rozumiem. Czyli rozumiem, że masz jakiekolwiek obawy związane z tym, że coś może pójść nie tak?
Jasne, że nie, bo mam taki frez, że, że nie mam obaw. Nie no, tak serio, to mam super frez, więc już kiedyś to robiłam. Dobrze będzie. Będzie pan zadowolony.
Czyli te plotki na temat tego, że miałeś swój salon, modelki, klientki, to, to, to nie były plotki.
No,
Niech mi pani powie.
no, coś było.
Szczerze.
Rozumiem, Martyna. I ostatnie moje pytanie, zanim przejdziemy do pracy, powiedz mi tak. Powiedz, moja droga, tak, bo jeśli ściągasz, wybrałaś hybrydę, a nie wybrałaś pilnika, to zgaduję, że z jakiegoś powodu tą hybrydę wybrałaś.
Mhm. Frez.
Tak. Nie hybrydę.
No tak.
Tak.
Jest to mi najbardziej znany sposób.
Jakiego?
Nigdy nie ściągałam pilnikiem niczego. Poza opracowaniem masy zawsze był mi potrzebny tylko i wyłącznie do opracowania paznokcia zbudowanego. No i wiadomo, jakieś tam skracanie, piłowanie wolnego brzegu, ale nigdy tego nie robiłam pilnikiem. Na całej dłoni mamy położoną hybrydę. Jeszcze nie wygląda jakoś tak źle w sumie, patrząc na moje odrosty generalnie to uważam, że są całkiem świeże. <laughs> Nie no, żartuję. Będziemy je ściągać. Mamy tutaj zwykłą hybrydkę. Chyba troszkę były nadbudowane bazą, ale to się okaże w trakcie. Nie są to moje paznokcie, dlatego zobaczymy, co nas tutaj spotka.
I dlatego, że są tu zrobione paznokcie hybrydowe, każdy ma mniej więcej taką ilość masy, więc pozwolimy sobie nagrać, ile czasowo to zajmuje. Ściąganie frezem, pilnikiem oraz nośnikiem mandrelem.
Dokładnie.
Dzięki temu ten wynik będzie bardziej miarodajny niż na tipsach, jak robiliśmy wcześniej, więc Martyna, bez zbędnego gadania, frez w dłoń i lecimy.
Do roboty!
Dobra, Martyna już przygotowana, dezynfekcja za nami, obroty piętnaście tysięcy wrzucone i co, Martyna, życzę Ci powodzenia. Odpal proszę stoper, albo ja Ci odpalę i lecimy. O, tak.
Dobra, dawaj.
Gotowa?
No.
trzy, dwa, jeden.
I zobaczymy, jak szybko będzie trwało ściąganie hybrydą. Martyna, ty może najlepiej nic nie mów, żeby nie, wiesz, nie miało to wpływu na twój czas. Bo ktoś może napisać, wiesz, przy innych odcinkach, ale przecież tam nic nie mówiliście, tu mówiliście i wiesz, i czas jest nierównomierny.
Okej.
Więc Krystek, dawaj muzykę i na koniec się widzimy. I moje drogie, mamy stop. Ile tam, Martyna, mamy na stoperze?
Minutkę dwadzieścia dziewięć.
Dobry wynik, jesteś zadowolona? Zasmucona?
Nie mam pojęcia, czy to jest dobry wynik, bo nigdy tego nie mierzyłam, więc wiecie, ciężko powiedzieć, bo jak tak siedzimy normalnie z naszą klientką, czy z kimkolwiek i ściągamy tą hybrydę, to tak naprawdę nie mamy pojęcia, ile to trwa. Myślę, że spoko.
Mi się wydaje, że jakoś wolno. Minuta dwadzieścia dziewięć i siedemnaście sekund. I to jest, moi drodzy, właściwie... Albo nie, Martyna, jeszcze jedno pytanie.
Setnych? No.
Tak, jeszcze jedno pytanie. Jak wrażenia z pracy hybrydą?
Bezpiecznie. <laughs> To chyba takie najważniejsze, że nie trwało to, nie było to tak szybko, jak na przykład zrobiłabym to normalnie dzikim. Aczkolwiek myślę, że dla dziewczyn, które gdzieś tam dopiero zaczynają, jest to super opcja, super rozwiązanie, ponieważ frez jest mega bezpieczny i można to zrobić bez problemu, bez, bez jakiegoś nagrzewania się i tego typu problemów.
Okej, no to widzu, koniec tego krótkiego odcinka już się zbliża. W następnym odcinku z tej miniserii zobaczysz, jak to wygląda w przypadku łysego, czyli ściąganie hybrydy łysym. Też odpalimy stoper, też zobaczysz porównanie czasowe, a w trzecim odcinku zobaczysz, jak to wygląda w przypadku pilnika, więc ja Cię zapraszam do następnego odcinka i się żegnamy.
No tak. Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.